Hejka, witajcie kochani w kolejnym filmie na tym kanale. Ja jestem Justyna i dzisiaj pokażę wam, co znajduje się w moim szkolnym plecaku. Do pierwszej rzeczy, do której przejdziemy, są to zeszyty. Pierwszy zeszyt, który się prezentuje o tak, jest on do edukacji dla bezpieczeństwa. Może jest to taki klasyczny zeszyt, ale no, bardzo ogólnie lubię edukację do bezpieczeństwa, więc że i w ogóle mamy najlepszą panią od edukacji do bezpieczeństwa i do biznesu, co jest bardzo super. Kolejny zeszyt, który mamy, jest to do biznesu. Wygląda w ten sposób. Jeżeli zobaczyłam go, to powiedziałam, o nie, on musi być do biznesu na pewno, więc naprawdę jest bardzo śliczny. Kolejny zeszyt. Jest on do religii. Jest to po prostu taki klasyczny z nawet interdruka, więc naprawdę super. Że pochwalę, dwa razy mi się zdarzyło nie wziąć zeszytu na religię, więc no. Przedostatni zeszyt jest to do biologii. Kochani, wczoraj, wczoraj? Wczoraj. Wczoraj dostałam ochrzan od pani od biologii, że się nie uczę. Jest no serio, nie mam się czym chwalić, ale no trzeba się zacząć uczyć i możliwe, że będą study vlogi na tym kanale, więc poczekujcie i subskrybujcie ten kanał, bo mogą się czasem pojawić takie odcinki. Ostatni zeszyt. Jest to zeszyt od polskiego. I ja tak nienawidzę polskiego, serio. Nie dość, że mamy okropną panią, to jeszcze naprawdę. Więc no, tak się on prezentuje. A teraz przechodzimy do książki. Pierwszą książką, jaką tu mam, to oczywiście jest od edukacji. Tak się prezentuje. Czasem ktoś może rozpoznać tą książkę, ale no, tak się ona prezentuje. To jest Żyję i działam bezpiecznie, więc mega. Od biznesu tak się prezentuje. I szkoda to, że w drugiej klasie nie będzie biznesu, bo bardzo lubię i mam same dobre oceny, jeżeli chodzi o biznes. Można powiedzieć, że jestem królową z biznesu, tak wyszło. Z biologii tak wygląda, co mnie denerwuje, jest bardzo gruba ta książka. A co najlepsze, nie mam lektur w tej klasie, więc w tej szkole, więc bardzo super, jestem zadowolona, że wybrałam właśnie szkołę branżową, bo na polskim nie ma lektur, a, a ósmoklasistom, jeżeli nie lubicie lektur, to polecam wam wybrać właśnie szkołę branżową, bo nie dość, że za praktyki w pierwszej klasie dostajecie po pięć stów, to jeszcze w kilku dniach nie ma was w szkole. Normalnie super.
Ostatnia książka jest to książka do biologii, jest mega cienka i co mnie trochę cieszy, bo w podstawówce to trochę były grube, grube, więc no. Przechodzimy do takich rzeczy bardziej potrzebnych, higiennych, nie wiem, do makijażu, coś tego typu. I tak się prezentuje moja kosmetyczka, wiem, nie jest jakoś ładna, ale no. Tak, to jest mój błyszczyk do szkoły, pewnie widzieliście w poprzednim filmie, jako, jako po prostu biorę do szkoły, bo ma bardzo ładny kolor i mega ładnie prezentuje się na moich ustach. Kolejny produkt jest to puder, też go widzieliście, nie będę za dużo go o tym mówić i tak się on prezentuje, więc mega fajnie. I oczywiście gąbeczka do pudru nie mogła zabraknąć. I tutaj oczywiście mamy lusterko, w razie czego jakby mi się makijaż wszystko, to oczywiście muszę użyć lustra, żeby przepudrować sobie twarz. A teraz przechodzimy do drugiej kieszonki. Dobra, w drugiej kieszonce trochę tych rzeczy mamy niż zwykle. Pierwszą rzeczą jest to perfum, który mi się skończył, a tak bardzo ładnie pachnie. Znajdziecie go w Biedronce za dwadzieścia złotych i naprawdę powiem tak, nie wydaję na niego niepotrzebnych pieniędzy, naprawdę. On przepięknie pachnie. Więc jak będę miała tylko pieniądze, to idę sobie kupić, może nawet na zapas. Kolejną rzeczą jest to dezodorant taki w kulce i jest on super. W ogóle ja lubię dezodoranty w kulce niż te w sprayu. Ostatnio miałam w sprayu, kochani, i podrażnił mnie, podrażnił mi pachy, więc to było bardzo fajne i minus totalny. Więc polecam Wam w kulce jednak. Kolejna rzecz i po prostu ja mam taką kieszonkę tam na zamek i tam po prostu kładę sobie takie oto gumki zwykłe. W razie na W F albo coś, albo coś, jakby po prostu gumka skręci mi się do całej, to mam na zapas te. Kolejny produkt jest to krem do rąk. Ostatnio, kochani, ja się pochwalę, ja się pochwalę, będę wam się chwalić. Ostatnio w Dino kupiłam sobie krem do rąk o zapachu pierniczek. Jak on pięknie pachnie, mówię, no nie. Przepięknie pachnie, naprawdę przepięknie pachnie pierniczkami. Ale ten to mam szkolny z Nivea i polecam. Chusteczki. Każda dziewczyna powinna mieć chusteczki. W razie jak mam makijaż, to sobie podetrze to pod okiem, czarne coś, żeby nie wyglądać jak panda, ale właśnie mam ze sobą chusteczki, żeby mieć i po to, i żeby wytrzeć się jak jest brudny.
Kolejna rzecz to jest taka mała szczoteczka, o, kupiłam ją w Biedronce i mega się poleca. Mega polecam i tutaj ma takie fajne igiełki, o. Przedostatnia rzecz jest to taki oto pilniczek. Kupiłam go w Stokrotce i naprawdę nie żałuję. Nie żałuję, że kupiłam, bo mi się bardzo przydaje. Ostatnia rzecz, bardzo, bardziej taka damska na te dni, są to podpaski, nie będę ich pokazywać, ale lepiej mieć podpaski ze sobą w razie jak się, jak rozpocznie się okres, niż, niż, niż nie mieć wcale, tak? Więc no. Jakby ktoś nie wiedział, mam czarny plecak Vans, taki oto zwykły czarny Vansik, więc mega spoko. Jeszcze wam nie pokazałam, taki jest mój piórnik do szkoły, o, taki zwykły czarny futrzasty, a w nim znajduje się, uwaga, linijka na matematykę, dwa beżowe zakreślacze i jeden czarny długopis. Także w tej szkole u mnie jest, jeżeli chodzi o piórnik, bieda i jeszcze raz bieda, więc no. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dzwoneczkiem, bądź na bieżąco z każdym filmem na tym kanale. I wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka, Justyna Podłoga Jutrzenka, a ja dziękuję wam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!